Witam serdecznie, moim gościem Damian Nędza, Batimowcy.
Witam, cześć.
Damian, wygrywacie dzisiaj wysoko z drużyną Team Ramzes. Pozwoliliście sobie na pewne zmiany nawet w bramce, że Krzysztof Klemczak był pierwszy raz w historii, przynajmniej ja to widziałem, w polu. No jak ocenisz to spotkanie?
No to spotkanie ciężko ocenić. Myślę, że to był taki, dla nas to był mecz na otarcie łez. Po tym sezonie, który, no przed tym meczem wiedzieliśmy, że musimy się pożegnać z pierwszą ligą. Pomimo tego, że mieliśmy aspiracje na utrzymanie, no niestety się nie udało. No to tak jak było widać, dzisiaj nie mieliśmy nic do stracenia, chcieliśmy po prostu zakończyć pozytywnie ten sezon, po prostu pobawić się i stąd też spełniło się marzenie Krzyśka, który już nieraz wspominał o tym, że ma aspiracje na napastnika, no i dzisiaj spełnił swoje marzenia.
No pięknie, pięknie, fajnie, że mu się to udało. Patrząc na cały sezon, 14 kolejek za nami, podsumuj, daj ocenę taką szkolną 1 do 6 Batimowcom i dlaczego taka ocena?
No z mojej strony myślę, że taka mocna trójka. Jeżeli można patrzeć na progres, to względem poprzednich sezonów było parę fajnych meczy, dobrych momentów w naszej grze, składnych akcji. Jednak tak jak już wcześniej kiedyś w wywiadzie wspominałem, brakowało nam cały czas trochę szczęścia i może takiego zgrania. Jednak duże były roszady. Nie mieliśmy nigdy pełnego składu. Ktoś dochodził, ktoś odchodził, więc brakuje. Ale gdybyśmy spróbowali w następnym sezonie utrzymać i tam jedno, dwa wzmocnienia, to myślę, że spokojnie mamy szansę powalczyć nawet i o górną piątkę.
Sufiks Liga Orlika już za półtora miesiąca, w zasadzie no 2 miesiące nawet. Słyszałem już aspiracje, że chcecie tutaj grać, także bardzo mnie to cieszy. Czy będziecie już powoli myśleć o tym, żeby wchodzić na Orlika, czy na razie totalny reset?
Myślę, że teraz jeszcze przez najbliższe 2 tygodnie jest taka przerwa, ewentualnie jakieś tam ostatnie podrygi na hali, ale myślę, że z początkiem marca będziemy już każdy tak indywidualnie, a też spróbujemy wspólnie gdzieś po prostu się spotkać i pokopać, żeby jednak złapać trochę tego zgrania.
Dziękuję za wywiad.
Dzięki.